Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj znajdujemy się w Galerii Wnętrz Domar we Wrocławiu, w salonie pomp ciepła daikin, gdzie podczas wizyt zadajecie Państwo szereg pytań, a najczęściej pytacie o to, czy opłaca się wymienić tradycyjne źródło ciepła na pompę ciepła. A najczęściej tym tradycyjnym źródłem ciepła w Państwa przypadku jest ekogroszek. Myślę, że najlepiej na to pytanie odpowie nam właściciel firmy EkoTechnology Robert Grubski. Dzień dobry.
Dzień dobry. No nie dziwię się, że pytają się najczęściej o ekogroszek, dlatego że stał się jednym z najbardziej popularnych źródeł ciepła. Jak wiemy, że już tak od 15 lat wstecz, jak się cofniemy, budownictwo, które ruszyło, ludzie szukali jak najmniej obsługi tego urządzenia, no i to pozwalało przynajmniej na rzadsze odwiedzanie kotłowni. Może tak dla przykładu, żebyśmy się mogli odnieść to do opłacalności, musimy rozpocząć od jakiegoś przykładowego budynku. Na początek myślę, że dałbym często budowany budynek o metrażu 150 metrów, który ma powiedzmy 10-15 lat. Bardzo często w tych budynkach były budowane na górze grzejniki, na dole podłogówka, bo było to najczęściej, można powiedzieć, spotykane budownictwo. I teraz tak, jeśli weźmiemy taki 150-metrowy budynek, opał był na poziomie z naszych wywiadów przez te lata, które montujemy pompy ciepła, około między 3 a 4 tony na wodę użytkową, na ogrzewanie budynku, to mniej więcej taka wartość opału była zużywana. I teraz jakbyśmy...
Ekogroszku, tak? Ekogroszku.
Ekogroszku, oczywiście.
Mhm.
No to i teraz tak, jeśli w takim budynku chcielibyśmy zainstalować pompę ciepła, w tym momencie wybieramy urządzenie w takim przypadku dwustrefowe, kiedy ogrzewamy sobie grzejniki i podłogówkę.
Mhm. Mhm.
I w takim budynku, gdzie często mamy te 3-4 tony, to znaczy, że wydajemy około między 3 a 4 tysiące rocznie na takie ogrzewanie. No i oczywiście nie ukrywając, że musimy przy tym pracować. Kiedy zamontujemy przykładową pompę ciepła, nie wzrosną nam koszty ogrzewania. Mniej więcej jesteśmy w stanie być w podobnych kwotach, chociaż w przypadku, kiedy mamy grzejniki tak zwane podwójne na niższym parametrze, to zejdziemy jeszcze z tych kosztów nawet do 20-30%, bo mamy takie przykłady wśród naszych klientów.
No dobrze, panie Robercie, a co w przypadku kotła na pelet?
Jeśli chodzi o kocioł na pelet, nie zmniejszymy sobie kosztów ogrzewania, mamy tylko tą różnicę, że jednak paliwo jest czyściejsze niż ekogroszek, ale stosunkowo droższe w użytkowaniu, ponieważ jest mniejsza kaloryczność i no i też będziemy odwiedzać tą kotłownię bardzo często, tak jak w przypadku ekogroszku.
No dobrze, ale porównywał pan pompę, która jest bezobsługowa, z obsługowymi źródłami ciepła.
No ale mamy jeszcze gaz, który jest bezobsługowy. I co w tym przypadku? Jak by Pan porównał gaz do pompy ciepła?
No tak, jeszcze bezobsługowe mamy także kotły olejowe, które nadal mamy dużo w budynkach, więc jeśli miałbym porównać, oczywiście mamy ten sam komfort, że nie musimy nic przy tym robić, ale jeśli spojrzymy na koszty użytkowania, no to niestety kocioł gazowy w przykładowym wcześniej budynku, którym podałem, będzie droższy w użytkowaniu około 40 nawet do 50%.
To prawda.
Więc jeśli na to spojrzymy, no to na pewno pompa ciepła wygrywa. No ale są przypadki, jakbyśmy spojrzeli na koszty inwestycyjne, bo jeśli mamy przykładowy kocioł ekogroszek czy kocioł PELLET, no i teraz stajemy przed faktem, no mamy zmienić na inne źródło. No jeśli mamy wybór te bezobsługowe, to patrzymy na to, że ta pompa ciepła jest dużo tańsza w obsłudze, ale teraz koszty są inwestycyjne, bo jeśli weźmiemy pod uwagę przykładowy kocioł gazowy, kiedy mamy już podłączone w ulicy gaz, jest to gaz ziemny, no to może koszty inwestycyjne w tej chwili będą troszkę mniejsze niż zakup przykładowej pompy, która może w takim budynku kosztować przykładowo 30 tysięcy złotych z montażem. To więc kiedy weźmiemy, zastosujemy jakiś tani kocioł, przykładowo bez żadnych zbiorników, na zasadzie przepływu, to może tutaj zaoszczędzimy inwestycyjnie, mimo że będziemy mieć później droższe ogrzewanie, no to tutaj można brać te aspekty tylko inwestycyjne, ale kiedy my jesteśmy zmuszeni do kotła na gaz i zamontowania zbiornika, no to w tym przypadku no, nie ma to totalnie sensu, ponieważ sama inwestycja będzie dużo droższa niż taki przykładowa pompa ciepła. No tylko jeszcze musimy spojrzeć na jeden bardzo ważny aspekt, o którym też nie mówiłem od samego początku, ponieważ kiedy porównujemy wszystkie źródła ciepła, bo wiemy, że olej będzie jeszcze droższy, to że pompa ciepła jest najtańsza z wszystkich źródeł ciepła, to tylko inwestycyjnie przekracza w jednym przypadku akurat koszty. Więc jak spojrzymy teraz na porównanie wszystkich źródeł, no to na dzień dzisiejszy ceny nośników ciepła, tak jak groszek, który kosztuje około 1000 zł, PELLET wiadomo, że nie jest tańszy. No to spojrzymy na przykład na źródło ciepła takie jak gaz, no to ta cena jest dosyć stabilna jakby przez te lata, no ale wiemy, że w odniesieniu bankowym frank też był stabilny, więc może byśmy założyli, że nie do końca ta stabilizacja może istnieć, więc w przypadku akurat pompy ciepła mamy jeszcze taki wielki jeden argument, że dzisiaj mamy bardzo popularne instalacje fotowoltaiczne i w przypadku akurat zainstalowania pompy ciepła możemy zastosować instalację fotowoltaiczną, która nam się zwraca na przykładzie takiego budynku około 5-6 lat, a mamy tak zwane bilansowanie energii na 15 lat, czyli podpisujemy umowę z energetyką przez 15 lat, nie interesuje nas płacenie za rachunki, więc jeśli nam się inwestycja zwróci w 6 lat, to można powiedzieć, następne lata mamy ogrzewanie za darmo, więc nie da to nam żadne źródło, o którym wcześniej wspomnieliśmy.
Wspomniał Pan, że pompa ciepła jest najtańszym sposobem ogrzewania, ale powiedział Pan też, że w niektórych przypadkach są wyższe koszty inwestycyjne. No i teraz, jak mawia klasyk, czy można taniej?
Oczywiście, że można taniej.
Jest program znany w całej Polsce Czyste Powietrze, który w sumie już jest dystrybuowany około 2 lat. I w tym programie można skorzystać z dotacji. Kiedy zamieniamy przykładowy wspomniany kocioł na ekogroszek, czy inne źródło, czy jaki bądź kocioł palny na pompę ciepła, w tym momencie uzyskujemy dotację. Kiedy dajemy, tak jak w naszym przypadku o wyższych klasach A2+, A3+, uzyskujemy większe dotacje. Tak, może ja dla przykładu podam, użyję kalkulatora, aby można było to mniej więcej kwotowo przedstawić. Załóżmy, tak jak przykładowo wcześniej budynek, który posiada grzejniki, podłogówkę, to znaczy, że mamy pompę dwustrefową. Taka pompa może kosztować przykładowo ze zbiornikiem wbudowanym, zależy czy ta rodzina jest 3-4 osobowa, czy to będzie 180 litrów, 230, to już indywidualnie dobieramy. Taka pompa może kosztować 35 tysięcy, jeśli to będzie jednostrefowa, może kosztować 30 tysięcy brutto z montażem. Więc teraz odnieśmy się może od tej wyższej kwoty 35 tysięcy i odejmiemy teraz tu 13,5 tysiąca dotacji, które byśmy otrzymali, to w tym momencie pojawia nam się kwota 21,5 tysiąca inwestycyjna. Czyli już to lepiej wygląda, ale na tym się nie kończy, ponieważ nasz rząd spowodował to, że też możemy odliczyć od podatku to, żeby zachęcać do źródeł odnawialnych i korzystać z nich, oczywiście, żeby te kominy nam już nie kopciły, nie zanieczyszczały naszego środowiska.
Brzmi znośnie.
To w tym przypadku otrzymamy też zwrot z podatku. Mamy 6 lat na to, żeby to odebrać. Mamy wolną kwotę 53 tysiące, więc mamy bardzo duży manewr. Więc jak odliczymy od 21 500 z PIT-u rocznego 18% podatku, to w tym przypadku robi nam się już kwota 17 600 zł. Więc ten koszt nas interesuje inwestycyjny. I teraz kiedy to jest nie koniec, ponieważ mamy znowu działania związane z energią odnawialną. Bardzo atrakcyjne pożyczki na poziomie 4-5% w skali roku. Więc jeśli tą kwotę podzielimy sobie przez dłuższy okres spłaty 5, 6 czy 7 lat, to okaże się, że pompa, która jest w stanie 20-30% nawet być tańsza w ogrzewaniu niż typ przykładowy ekogroszek, to okaże się, że jak podzielimy to na raty, to te raty mogą być mniejsze stosunkowo niż to, co wydajemy na dzień dzisiejszy. Więc jakby nie opłaca nam się przechodzić na droższe źródła jak gaz, olej to już nie wspominamy nawet. Więc myślę, że tutaj warto jest, żeby każdy mógł indywidualnie podejść do takiego tematu, sprawdził swój budynek, ponieważ nasza firma wykonuje audyt budynku przeliczany, niezależnie czy on ma 40, 50 lat, niezależnie czy on ma grzejniki, które potrzebują, nawet grzejniki żeliwne 70 czy 80 stopni, mamy pompy, które grzeją taką powierzchnię i takie temperatury bez udziału żadnych grzałek. Firma Daikin w swojej ofercie posiada pompy dla każdego budynku, niezależnie czy to jest nowy budynek, czy ma 15 lat, czy ma 50 czy 100 lat. Mamy urządzenie, gdzie w każdym przypadku możemy zastosować pompę ciepła i cieszyć się z energii odnawialnej i bez danej obsługi tych urządzeń i mówiąc najprościej, nie zanieczyszczać środowiska.
No dobrze, no to załóżmy, że klient zdecydował się już na to, że chce taką pompę ciepła, Co może zrobić? Co powinien zrobić? Gdzie powinien się udać? Jak wygląda taka droga, którą przechodzi klient, żeby mieć w swoim domu taką pompę ciepła?
Działanie naszej firmy jest w obrębie całej Polski. No, w tej chwili jesteśmy tutaj w naszym salonie we Wrocławiu w Domarze, gdzie można przyjść, zobaczyć tutaj przykładowe urządzenie, jak ono wygląda. Można się udać do naszej siedziby firmy w Sieradzu. Można się udać do naszego oddziału, które mamy w Pomorskim, plus też po zachodniopomorskie. Niezależnie działamy w całej Polsce i teraz każdy klient, który jest zainteresowany doborem takiej pompy, nic go nie kosztuje. Przygotujemy projekt dla danego klienta, przeliczymy jego budynek, czyli tą moc grzewczą, która jest przede wszystkim potrzebna, bo nieraz słyszymy, że ktoś mówi, że tam pracują grzałki, że jakieś pompy nie dogrzewają. To są po prostu braki wiedzy według mnie tych osób, które dobierają te urządzenia, ponieważ w każdym przypadku urządzenie zapewni nam, niezależnie czy mamy minus 25 czy minus 30 na zewnątrz, zawsze będziemy mieć ciepło i tanio, tylko tak jak wspomniałem wcześniej, że mamy stare budynki, żeliwne grzejniki, nie można zastosować w takim budynku pompy ciepła, która się nadaje tylko do nowego budynku, ponieważ te temperatury większe, które trzeba wyprodukować, trzeba dobrać pompę o wyższym temperaturze zasilania. Więc <clears throat> tak potocznie można powiedzieć, to tak jakby pani potrzebowała busa albo tira, ktoś pani sprzedał samochód osobowy. Więc trzeba dobierać do potrzeb budynku. I w takim przypadku każde takie wyliczenia są bezpłatne, audyty są bezpłatne, wniosek przygotujemy dla danej osoby bezpłatnie. Jeśli dana osoba będzie chciała skorzystać tak samo z instalacji fotowoltaicznej, którą się też zajmujemy już od 2011 roku, doświadczenie w pompach ciepła mamy od 2007 roku, więc bardzo chętnie polecam skorzystać z naszej wiedzy, bo nie mamy w Polsce klientów, którzy mieliby dzisiaj, byliby niezadowoleni z rachunków. Można się tutaj u nas bardzo mocno dowiedzieć o referencjach, więc mogę tylko zaprosić do nas.
Czyli co, udajemy się na Państwa stronę i kontaktujemy się bezpośrednio, umawiamy na audyt, no i sprawdzamy, ile możemy zaoszczędzić.
Zapraszamy na stronę ekotechnology.pl i zapraszamy do kontaktu. Myślę, że Państwo nie będą żałować. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dzisiaj odpowiedzieliśmy na najczęściej zadawane pytania. Na pewno tą rozmową nie wyczerpaliśmy jeszcze do końca tematu, dlatego jeśli macie jakiekolwiek pytania, zachęcamy do kontaktu, zadawania ich w komentarzach oraz pod naszym mailem oraz pod numerem telefonu. Dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia.